Rozbudowa centrum Gemini Park idzie pełną parą. Prace budowlane w najmniejszym stopniu nie przeszkadzają w organizacji akcji promocyjnych. Już za kilka dni pierwsza odsłona wyjątkowego konkursu, w którym do wygrania są samochody marki Skoda.
W tej chwili zapraszamy serdecznie na zakupy do Gemini Park. Od drugiego kwietnia do trzydziestego czerwca mamy loterię, w której można wygrać dwa fantastyczne samochody. Wystarczy zrobić zakupy za kwotę minimum pięćdziesiąt złotych, z tym, że ta wartość zakupów, jeżeli jest większa, to klient otrzymuje większą ilość kuponów. Te kupony należy wypisać, wrzucić do urny loteryjnej i już w najbliższą niedzielę można dwunastego maja, przychodząc do nas o godzinie osiemnastej, wygrać pierwszy z samochodów.
Przygotowano również nagrody pieniężne w postaci bonów zakupowych. Pięć osób stanie się szczęśliwymi posiadaczami tysiąca złotych.
A kolejne losowanie dla tych, którym nie poszczęści się dwunastego maja, już trzydziestego czerwca.
I uwaga, na losowanie trzeba przyjść, aby odebrać nagrodę.